W tym filmie wyjaśnię, jak przeprogramować umysł na sukces, korzystając z technik opisanych przez Neville'a Goddarda, zgodnie z naukami z jego książki Poczucie jest sekretem. Oglądaj do końca, żeby wszystko zrozumieć. Zauważyliśmy, że spora część naszej widowni wciąż nie subskrybuje kanału. Prosimy, zasubskrybuj i polub ten film, aby pomóc w rozwoju kanału. We współczesnym społeczeństwie termin dieta mentalna został błędnie zinterpretowany jako konieczność ciągłego zastępowania lub zmieniania myśli na pozytywne. Wiele osób żyje w strachu, wierząc, że potrzeba ogromnego wysiłku, aby zmusić umysł do myślenia w określony sposób. Dużą przeszkodą dla wielu jest przekonanie, że diety mentalne są zbyt czasochłonne, co prowadzi niektórych do poszukiwania lepszego i łatwiejszego podejścia. Najskuteczniejszym sposobem podejścia do diety mentalnej jest po prostu bycie bez wysiłku, bez marnowania zbyt dużej energii na walkę z myślami, które otrzymujesz. Im bardziej z nimi walczysz lub próbujesz je odepchnąć, tym silniejsze się stają. Można wybrać, które myśli chcesz zaakceptować, a które nie. Dla wielu osób tryb mnicha i praktyka czystej diety mentalnej doprowadziły do większego szczęścia. Ich pragnienia fast foodów i food i innych nawyków zmalały. Dieta mentalna to nie technika, którą wykonuje się od czasu do czasu, ale ostateczny klucz do opanowania rzeczywistości. Jest to umiejętność, którą rozwija się z czasem. Niestety, we współczesnym społeczeństwie termin ten jest w dużej mierze nieznany większości. Jednak prostota diety mentalnej polega na przekierowaniu umysłu, aby kultywować pozytywny stan przyciągania, nawet gdy jest na autopilocie lub gdy podświadomość rządzi rzeczywistością. Praktykując dietę mentalną, stajesz się również bardziej świadomy treści, którymi się karmisz. Diety mentalne opierają się na historiach mentalnych, które opowiadamy sobie i które powtarzamy w naszych umysłach. Myśli, które sobie mówimy i to, jak sobie siebie wyobrażamy, to afirmacje, które ukształtowały to, jak siebie postrzegamy. Dzięki mocy myśli i wyobraźni stworzysz żyzny grunt dla swoich manifestacji. Jak wspomniałem wcześniej, zawsze ważne jest, aby podkreślać, że jesteśmy twórcami naszej rzeczywistości. Nasze myśli stają się naszymi słowami, nasze słowa stają się naszymi czynami, definiując naszą rzeczywistość. Manifestujemy nieustannie, nawet podczas snu, nasza podświadomość działa tak naturalnie i łatwo jak oddychanie, dzieje się to automatycznie.
Dlatego tak ważne jest, aby wypełniać nasze umysły pozytywnymi myślami i afirmacjami. Czy znasz prawo założenia i prawo przyciągania? Jeśli tak, to zrozumiałeś, że masz moc świadomego manifestowania rzeczywistości. Prawo przyciągania jest proste. To, co afirmujesz wewnętrznie, znajduje odzwierciedlenie w twoim zewnętrznym świecie materialnym. Tworzysz i przyciągasz wszystko wokół siebie. Diety mentalne odgrywają kluczową rolę, ponieważ są żyznym gruntem w twoim podświadomym umyśle, który dyktuje, jaka będzie twoja rzeczywistość. Co zasiejesz, to zbierzesz. Naturalne jest odczuwanie pragnień i impulsów od czasu do czasu, ale bez silnej samooceny i dyscypliny w diecie mentalnej poprzez tryb mnicha, możesz skończyć ulegając słabości i wyczerpaniu. Jeśli będziesz to robił, nic, co robisz, nie będzie miało wpływu ani nie uczyni cię potężnym, ponieważ twoja moc jest nadal marnowana. Posłuchaj mojej rady i przestań wyczerpywać swoją energię twórczą. Wyobraź sobie korzyści z transmutacji seksualnej w trybie mnicha po dziewięćdziesięciu dniach z pomocą diety mentalnej. Wyobraź sobie, jak bardzo zmieni się twoje życie. Twoja rzeczywistość zawsze może być zmieniona i dostosowana. Jeśli stworzyłeś coś, czego żałujesz lub nie chcesz, pamiętaj, że masz moc, aby to odwrócić. Oto wskazówka, jak ocenić, od czego zaczynasz, nie przechodź od razu do ekstremalnej samooceny. Wielu tak robi i myśli, że mówiąc: kiedyś siebie nienawidziłem. Zamiast tego, mów sobie, aż przekonasz się, że jestem Bogiem małych kroków każdego dnia, aby zwiększyć swoją samoocenę. Te afirmacje przeprogramują twój podświadomy umysł, jeśli będziesz je powtarzał codziennie. Zwłaszcza przed lustrem, na przykład, powtarzanie tych afirmacji zmieni twój podświadomy umysł. Nawet teraz się poprawiam. Kocham i cenię siebie bardziej z każdym dniem. Jestem wartościowy. Zasługuję na lepsze rzeczy w życiu. Jestem potężny. Pamiętaj, że zostałeś stworzony przez Boga, więc masz w sobie boskość. Nie tłum swoich emocji, bez względu na to, jakie są. Znajdź sposób, aby je wyrazić i wypuścić. Niezdrowe jest tłumienie negatywnych uczuć. Wszyscy nosimy w sobie uczucia wstydu i winy.
Podczas medytacji możesz je uwolnić, ponieważ wstyd i wina to emocje, które powodują blokady w ciele, uniemożliwiając swobodny przepływ energii. Bądź uważny na siebie i na to, co robisz w ciągu dnia. Zachowaj spokój i uważność na siebie i nie trać się ani nie rozpraszaj w pociągu myśli lub sytuacji. Wprowadź w nawyk zadawanie sobie pytania, jak się czujesz. Obserwuj myśli, które otrzymujesz. Wybór, które myśli zaakceptujesz, należy całkowicie do ciebie. Czy wiesz, że możesz zdecydować, jak chcesz się czuć następnego dnia przed zaśnięciem? Jeśli jest to szczere pragnienie twojego serca, aby obudzić się następnego dnia radosnym, to możesz użyć prawa na swoją korzyść. Prawo przyciągania jest uniwersalne, a wszechświat zawsze pracuje, aby odpowiedzieć. Uważaj na to, co myślisz, ponieważ to przyciągasz. Każdej nocy przed snem miej dobre myśli. Wyobraź sobie siebie w pożądanym scenariuszu i poczuj to, co się dzieje, wszystkimi pięcioma zmysłami. W ten sposób grasz w grę życia. Nigdy nie zasypiaj, czując złość na siebie, ponieważ obudzisz się, czując się tak samo. Pracuj nad miłością do siebie we wszystkim, co robisz. Dobrym przykładem jest dobre jedzenie, dobre ubranie, ćwiczenia, czytanie lub medytacja. Rekreacja jest tym, co sprawia, że czujemy się szczęśliwi i dobrze. Dzięki diecie mentalnej i trybowi mnicha odzyskujesz swoją moc i wracasz na tron. Odkryłem, że słuchanie niektórych nagrań subliminalnych przerywa myśli, rozmawiając ze sobą w lustrze przez dwadzieścia minut do pół godziny o tym, jak się czujesz, twoje pragnienia zdziałają cuda dla twojego duchowego samopoczucia. Technika euforii to uniwersalna technika, która ma niesamowity wpływ na wszystkie dziedziny twojego życia. Tę technikę należy wykonywać najlepiej tuż przed zaśnięciem, aby wejść w ten senny stan.